Cześć wam, z tej strony Casjo, witam was w kolejnym moim Let's Playu Diablo numer 3. Udajemy się dalej w głąb tego, nie wiem, Królestwa Niebios, by odnaleźć Diablo.
Czekają nas kłopoty. Lepiej się przygotuj.
To ty. Twój rodzaj nie ma tu wstępu. Jeśli jeszcze raz cię spotkam, umrzesz.
Aha, będziemy mieli Imperiusa przeciwko sobie.
Nie zważaj na niego. To twoja walka, Nefalemie. Jesteś nawet potężniejszy, niż przepowiedział Tyrael.
Miejmy nadzieję. Lecz teraz musimy powstrzymać Diablo, zanim dotrze do kryształowego łuku.
To w drogę.
Diablo sprofanuje kryształowy łuk na szczycie srebrnej iglicy. Muszę go powstrzymać, inaczej niebiosa upadną na zawsze. To nasza ostatnia szansa. Wraz z Tyraelem wespnę się na iglicę i zmierzę się z władcą grozy. Nic nas nie powstrzyma.
To z lekka niepokojące.
Pach, pach, pach.
Giń pod falami wiecznego przypływu.
Jak ta lokacja super wygląda. A tutaj jest możliwość, nie trzeba naciskać na tych ludzików, ale można, ja to zrobię, żeby wam pokazać
Pamiętam, jak anioły majestatyczne.
Jakie to uczucie wiedzieć, że pomogłeś mi stać się najwyższym złem?
troszeczkę.
Wszystkie twoje czyny, wszystkie osiągnięcia doprowadziły do mojego uwolnienia, Nefalemie. Też mi zbawca.
Leo, proszę.
O, o. Mini Diablo. O! Rozdwoił się. Trochę te itemy mi przeszkadzają. No i teraz będą nam się pojawiać troszeczkę taki nasi znajomi, których spotkaliśmy i zginęli albo coś w tym stylu.
Diablo wspina się po iglicy do kryształowego łuku.
O, nie trzeba z nimi rozmawiać, ale można.
Zabiłeś mnie bez namysłu, gdy przestałem ci być potrzebny. Jak możesz skazywać na potępienie tych, którzy ci pomogli?
Znowu chcesz dostać nauczkę?
Nie pamiętam, żeby ten mroczny jeździec Duriela pojawiał się. Ła. Tutaj chyba zrobimy <clears throat> tą strategię na kosiarkę. Przejdziemy tak sobie. Cały czas boczkiem.
Uwaga! Nie sądziłem, że mogę być jeszcze lepszy, a jednak.
No, level mu się wbił elegancko. Aha, aha. Tutaj kastują ci goście, ten, którego teraz zabiłem. Meteory.
Nie mam dość ducha. Demoniczne zepsucie nie będzie już kalać waszych dusz.
A, to jest odbicie, to co oni mają na sobie. To jest... No to boli bardzo ten skill. Ja go nie lubię. No ale cóż, no byłoby za łatwe, jakby go nie było. Pach, pach, pach. I po ściance. Na kosiarkę.
Ależ przeciwnik! Czeka nas niezła walka.
Załączę sobie chwilową nieśmiertelność. Tu widzę, że ci goście są ciężcy. Mogą mnie dosyć łatwo rozwalić. Ale po sprawie.
Spójrz, do czego doprowadził diabeł. Jeśli go nie powstrzymamy,
Ja się pytam, gdzie są anioły.
całego stworzenia.
Dlaczego mi nie pomagają? No. Nie mogą trafić. Chyba się cofamy. No nie. O! Trafiłem do przejścia. To w drogę.
Zaczekaj. Coś się tu zmieniło.
Na lepsze czy na gorsze?
Czekam. No już? Każe czekać, a nic nie mówi. No to... Oj, Tyraelu, Tyraelu, pomieszało ci się troszeczkę.
Twój stary przebaczny.
O, aniołek.
Zdaje się, że obydwaj popadliśmy w niełaskę, Tyraelu. <laughs> Chodź, dołącz do swego dawnego przybocznego.
<coughs> O kurczę, przepraszam.
Piekielnych znów zawiodłeś, Tyraelu.
O!
Zepsucia nie da się powstrzymać.
Złapał mnie. No i bajka.
I zobacz ruiny niebios.
Anioł Izual.
No. A my dalej w drogę. Myśliwski łuk, no to jeszcze biały przydał mi się.
Już niedaleko. Mam tylko nadzieję, że się nie spóźnimy. Czuję zepsucie Diablo zaciskające się wokół światła niebios.
Tyraelu, porzuciłeś mnie w tej plugawej celi. Jak mogłeś mnie opuścić, wiedząc, że Baal nadal kroczy wśród nas?
A to jest z drugiej części. Gość. On tam był <clears throat> jako jeden... Nie wiem, jak to powiedzieć, no. W cutscenkach był jedną z głównych postaci. On opowiadał całą tę historię. O. Ale powiem wam, tam to był klimat. Ja cię zawsze ta muzyka w cutscenkach, to co ten brud. Aż czuć było przez monitor. Coś pięknego.
Nie wolno, choć porzuciłem mój dom, to jego widok w takim stanie. Wszelka radość, jaką odczuwałem, zmieniła się w wielki smutek. Musimy dostać się na szczyt.
Czy jakieś itemki dobre przyszły? Aha, Szema, coś czuję, że on byłby zadowolony, jakbym mu to dał.
Pomogę ci z tym.
No i tutaj witalność. No, damy mu witalność. Lipa. Nic ciekawego. Muszę się przesunąć, bo nie chcę w te meteory wejść. Chyba im się nie udaje przyzwać tych demonów. No i dobrze. No, rusz się. Czekajcie, zmienię ten skill, bo mnie irytuje. Niech już będzie to nieefektywny w ogóle, mi się wydaje. O!
Widzę, że nie posłuchałeś mego ostrzeżenia, Nefalemie. A może masz się za dostatecznie silnego, by stawić mi czoło?
Krwawisz.
Wiem, że jestem wystarczająco silny. Imperiusie, przestań, to szaleństwo! Diablo jest naszym wrogiem, nie Nefalem!
Tyraelu, wkrótce się z tobą policzę. Wkrótce. Cóż to?
Oho! Coś się dzieje.
Nie! Diablo dotarł do łuku!
Jak to wyłączyć anioły?
Diablo opętał kryształowy łuk. To dlatego anioły nie mogą utrzymać swej postaci. Jeśli światło łuku zgaśnie na wieki, musimy powstrzymać Diablo, nim to nastąpi.
Teraz wszystko zależy od nas. Utrata skrzydeł okazała się dla ciebie błogosławieństwem.
Zepsucie zrodzone przez Diablo zagradza nam drogę. Cofnij się. Niech światło Eldruina utoruje nam przejście.
Dobra. Co tam Tyrael mam nam ciekawego do powiedzenia?
Wrota stoją otworem, Nefalemie. Przed tobą ostatnia samotna próba.
Nieczęsto walczę u czyjegoś boku, lecz ty byłeś wspaniałym sojusznikiem, Tyraelu.
To był zaszczyt, lecz oto chwila, dla której się zrodziłeś. Wybiła godzina triumfu ludzkości.
No okej. No, ale stwierdzam to i owo, iż aż ponieważ teraz zakończymy odcinek, a finałową walkę już sobie zostawimy na następny odcinek. A na dziś dziękuję wam bardzo i zapraszam was do kolejnych moich let's play.